Cześć, z tej strony Sławek i witam Was na kanale Autobusy. Mimo iż mówiąc słowo Autosan mamy na myśli jeden konkretny autobus, to samych rodzajów tego autobusu było naprawdę sporo, od autobusów miejskich przez szkolne aż po turystyczne, nie wymieniając specjalnych wersji. Dzisiejszy egzemplarz to Autosan H dziewięć dwadzieścia jeden i mimo przeznaczenia na trasy międzymiastowe odgrywał on również funkcję autobusu turystycznego, gdyż w tych czasach był deficyt pojazdów, a ludzie jeździli czym się dało. I w tym odcinku mam przyjemność przedstawić właśnie ten model, jego historię oraz ciekawostki. Zapraszam. Napiszcie proszę w komentarzu, czy jechaliście kiedyś Autosanem H dziewięć i jak wspominacie tę podróż. Mam przyjemność Was również zaprosić do świeżo otworzonego sklepu, w którym znajdziecie ciuchy z kultowymi autobusami, które jeździły bądź nadal jeżdżą po Polsce. Ubrania są wykonane z wysokiej jakości materiałów i sam je używam dłuższy czas i nadal wyglądają jak nowe, nawet po wielokrotnym praniu. A że dzisiejszy odcinek będzie miał trochę klimat wakacyjny, to z kodem wakacje otrzymujecie pięć procent rabatu na cały asortyment. Zapraszam, link w opisie.
Cześć, z tej strony Sławek i witam Was na kanale Autobusy. Dziś mam przyjemność przedstawić Wam naprawdę fajnego rodzynka polskiego transportu, a przedstawimy go wraz z Adamem. Witam Ciebie, Adamie.
Cześć.
Adamie, przedstaw się pokrótce widzom, czym się zajmujesz, bo byłeś już raz na tym kanale, kto jest spostrzegawczy, może skojarzyć Adama, ale tak pokrótce, czym się zajmujesz, jak długo jesteś kierowcą?
W chwili obecnej zajmuję się prowadzeniem firmy transportowej. Wraz z kolegą staramy się rozkręcić własny biznes autokarowy w przewozie osób. Kierowcą autobusu jestem od roku dwa tysiące szesnastego.
Czyli już mamy tak naprawdę siedem lat. Powiedziałeś, że tutaj rozkręcacie sobie powoli biznes. Autobus, w którym siedzimy, też jest już częścią tego biznesu. A powiedz, w jakim autobusie dzisiaj się znajdujemy?
Znajdujemy się w autobusie Autosan H dziewięć dwadzieścia jeden, wyprodukowanym w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku.
No dobrze, przejdźmy może, mamy oznaczenie H dziewięć dwadzieścia jeden. No, generalnie Autosany miały swoje oznaczenia, one coś, coś sugerowały i miały jakieś konkretne przeznaczenie. Powiedz, do czego ten był przeznaczony tak fabrycznie, no a jak w praktyce wyglądało jego użytkowanie?
Model H dziewięć dwadzieścia jeden był to autobus międzymiastowy, wykorzystywany głównie przez P K S-y na trasy lokalne, ale jak to w Polsce bywało, nie mieliśmy za bardzo czym jeździć, więc tak naprawdę to był autobus tak od wszystkiego. Tak naprawdę obsługiwano nim wycieczki krajowe, nawet słyszałem o wycieczkach zagranicznych od kierowców z P K S-ów, wycieczki szkolne, lokalne, tak naprawdę wszystko, wszystko, wszystko od, od najkrótszych do najdłuższych.
No bo tak naprawdę, jeżeli bo jak ktoś tak z zewnątrz zobaczy, mamy napis z przodu, etykietkę, e, plakietkę, że jest to autobus turystyczny, no to tak naprawdę w tych latach chyba wiele więcej nie, nie potrzeba było, aby no, wybrać się w jakąś dalszą wycieczkę autobusem, no bo wtedy nie było też w czym wybierać, co nie?
Nie, tak jak mówisz, tak naprawdę brano co, co było. Na wyjazdy wystarczyła mała przestrzeń bagażowa, trzydzieści dziewięć foteli i I dobre chęci tak naprawdę.
I się jechało. Opowiedz proszę, jaka jest historia tego konkretnego egzemplarza, no bo no wiadomo, że one troszeczkę kilometrów już mają za sobą. Jakie są Twoje informacje odnośnie tego, gdzie ten autobus jeździł, no i jak to wszystko wyglądało?
Ten konkretny autobus zakupiliśmy od pana w, ze Zgorzelca. Autobus u niego stał garażowany, a z tego co wiemy, służył on do przewozu pracowników w Bogatyni.
Czyli jakby jego historia tam, gdzie Twoja wiedza sięga, była odnośnie przewozu pracowników. Nie wiesz, jak to wyglądała jego historia wcześniej.
Nie, niestety informacji tego typu nie posiadamy.
Może ktoś z widzów kojarzy ten konkretny egzemplarz i będzie miał jakieś informacje odnośnie tego, gdzie on wcześniej jeździł. Będziemy bardzo wdzięczni za, za komentarz w tej sprawie. No i teraz pytanko, co znajdziemy na jego wyposażeniu? No bo tak jak wspomnieliśmy, wiele tego nie było, no ale może coś jednak się tutaj znalazło ciekawego.
E, tak, standardowo w Autosanie H dziewięć dwadzieścia jeden znajdziemy trzydzieści dziewięć miejsc siedzących dla pasażerów, e, do tego czternaście stojących. E, tak jak widać na nagraniu, na, na zdjęciach, na wyposażeniu <laughs> mamy niewiele. E, półki na bagaże, e, fotele obite dermą i materiałem. E, jeśli chodzi o stanowisko pracy kierowcy, to na wyposażeniu mamy wspomaganie kierownicy, ręczną skrzynię biegów, sprzęgło hydrauliczne, wspomagane pneumatycznie, tak samo hamulec. I to tyle tak naprawdę. Tu mamy jeszcze system audio. Zapomniałem o tym.
System audio? Mamy głośniki w środku, rozumiem?
Tak, normalnie z tego wzmacniacza jesteśmy w stanie puścić... Już radio wymieniłem na nowsze, bo tam to nie działało.
A to oryginalnie było zamontowane tutaj radio, jak rozumiem, tak, tak.
E, tak, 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 tak. Tu, te, te, te głośniki są oryginalne, e, tak jak widać.
Mhm.
E, i, i, i byliśmy w stanie mówić coś przez mikrofon, żeby cały autobus to słyszał, e, puścić coś tam sobie z radia, jakąś muzyczkę.
A no to jest fajna sprawa, ale to już jest takie właśnie nawiązanie do tego, że ten autobus no faktycznie jeździ na takie dłuższe trasy, no bo na międzymiastowe to nie, nie, nie korzysta się z takiego sprzętu stricte, nie?
Dokładnie tak.
Yy, mówiłeś o jego wyposażeniu. Powiedz, czym się różni ta wersja od takiej wersji miejskiej, którą wielu z widzów może, może Was kojarzyć?
E, na pierwszy rzut oka e, wersja miejska posiadała drzwi sterowane pneumatycznie, drzwi harmonikowe e, i była krótsza bodajże o siedemdziesiąt centymetrów.
No tutaj tak naprawdę mamy drzwi takie, że trzeba walnąć mocno, żeby się zamknęły.
Dokładnie.
To ma też na pewno swój urok, myślę, że wielu widzów kojarzy. No i myślę, że taką bardzo rzucającą się w oczy sprawą jest sama kolorystyka. Powiedz mi, czy wiesz, jak ten autobus docelowo wyglądał po wyprodukowaniu? Czy ten kolor się zmieniał? Jak, jak to wyglądało w jego historii, historia koloru tego, tego modelu?
Jeśli chodzi o wnętrze, to jest ono zachowane w oryginale, tak jak wyjechał z fabryki, tak jest teraz, jedynie je delikatnie odświeżyliśmy czyszczeniem i tak dalej.
Natomiast z zewnątrz ma na sobie już kilka warstw lakieru i trudno określić jego barwy początkowe.
Czyli były nakładane lakiery jeden na drugi i tak naprawdę już może mieć kilkanaście tych warstw lakieru i to było przemalowane tak naprawdę e, według e, potrzeby.
Tak, dokładnie.
E, powiedz mi już proszę, jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o liczebność tego egzemplarza w Polsce. Czy masz informację, ile takich sztuk po Polsce jeździ, ile w ogóle funkcjonuje, bo to no wiadomo, że dużo z nich poszło na żyletki tak naprawdę.
E, Jeśli chodzi o pojazdy zabytkowe, na pewno jest ich kilka. E, Jeszcze do niedawna obijało mi się o uszy, że jeździły jeszcze takie w ruchu liniowym normalnie. Wiem, że we Włocławku jest bardzo ładny egzemplarz i chyba jeszcze jeździ.
No, no jest to generalnie autobus, który tak naprawdę, gdyby nie to, że już teraz mamy fajne, nowoczesne rozwiązania, no to mógłby tak naprawdę dalej jeździć, no ale szkoda, że tak mało się ich zachowało. Yy, przechodząc jeszcze do kwestii wartości pojazdu, no bo już teraz jest to pojazd zabytkowy, yy, czy możesz powiedzieć, ile, jaka jest jego aktualna wartość, bądź też za ile udało Ci się go kupić?
E, Oszacowanie aktualnej wartości byłoby dla mnie trudne, nie wiem, może około trzydziestu tysięcy. Autobus kupiliśmy w dwa tysiące dziewiętnastym roku, bodajże za siedem tysięcy złotych. Jakieś takie absurdalne, śmieszne pieniądze w tamtych czasach.
No, chyba to było, bo to było w dwa tysiące dziewiętnastym roku, jak wspominasz, zakupiliście.
Tak jest.
Wtedy też ludzie chyba tak nie doceniali tego, że to jest autobus, który no, jest kawałkiem historii polskiej motoryzacji. No a w ostatnich czasach, latach się to troszeczkę zmieniło. Te pojazdy zaczęły wzrastać na wartości. No jest to, powiedzmy, po części inwestycja, no ale też koszty eksploatacji no, generalnie pochłaniają <laughs> część zwrotu z tej inwestycji.
Tak, dokładnie.
Tak więc przejdźmy może do, do samej eksploatacji. Jakie tutaj tak naprawdę mamy największe bolączki, problemy tego konkretnego modelu?
E, największe bolączki, problemy? E, słaby silnik. E, to jest silnik produkowany w Andrychowie, to jest Andoria, oznaczenie modelu sześćset S sto siedem.
Jaki mamy tu silnik?
Na licencji Leylanda model silnika S W czterysta. Silnik ma około sześć i pół litra pojemności, ma sto pięćdziesiąt koni. E, na górkach niestety tej mocy mu brakuje. Jeszcze zanim górkę zobaczymy, niestety autobus już ją czuje. E, aczkolwiek to się przekłada na niskie koszty eksploatacji, niskie spalanie rzędu dwudziestu litrów w P K S-ach na pewno jeszcze z tego wyniku schodzili w dół.
No to faktycznie to są wartości, które teraz czasem w niektórych osobówkach tak naprawdę mnie dziwią, a tutaj w takim autobusie dwadzieścia litrów, no to naprawdę imponujący wynik. Przejdźmy jeszcze do samych parametrów tutaj technicznych. Wspominałeś, że mamy skrzynię biegów manualną. Jaka to jest skrzynia biegów dokładnie?
E, skrzynia manualna z pięcioma przełożeniami do jazdy na wprost, do przodu i jednym przełożeniem wstecznym.
Mhm. No i jak widzisz, że górka się kończy, zjeżdżasz z górki, to na luz.
Dokładnie tak. Najważniejszy bieg w tym pojeździe.
Bieg neutralny.
A przejdźmy jeszcze do tutaj przebiegu tego modelu. Jesteś w stanie powiedzieć, ile on ma kilometrów?
Na chwilę obecną na drogomierzu jest niecałe czternaście tysięcy, natomiast podczas jego eksploatacji, remontów, odbudów na pewno, na pewno było więcej. Na pewno znacznie więcej.
No, no jest to pewnie spowodowane tym remontem generalnym, bo tak jak wspominałeś, on był w okolicach roku dwutysięcznego, tak?
Tak jest.
Dobrze, przejdźmy teraz do, do kwestii tych, tych wad i usterek. Jakie są takie bolączki, które Was bezpośrednio dotykają, jeżeli chodzi o eksploatację te, tego pojazdu?
Tak naprawdę autobus sam w sobie jest bardzo prosty i osoba z podstawową wiedzą o mechanice, jakimś tam doświadczeniem potrafi sobie z nim poradzić. Naszą bolączką na pewno były wycieki, wycieki oleju, nieszczelności i tak dalej. Tak naprawdę, żeby wyeliminować wyciek z miski olejowej, trzeba ją zdjąć, wyszlifować, wszystko ładnie założyć, poskładać do kupy od nowa. Co do bolączek, jeszcze mieliśmy swego czasu problem z układem paliwowym. Poprzez odstojnik paliwa dostawało się powietrze, autobus na górkach potrafił stracić moc, nawet zgasnąć.
No proszę.
Dlatego, dlatego także też, też to pamiętam, długo z tym walczyliśmy, zanim doszliśmy, o co chodziło.
No ciężko się na pewno zgodzić, że jakby lata świetności tego pojazdu są już za nim i teraz jest to taka, powiedzmy, bardziej maskotka, no ale jednak gdzieś tam się nim udajecie. Gdzie on zazwyczaj jeździ, jakie, jakie jest teraz jego przeznaczenie?
W chwili obecnej, tak jak wspomniałeś, jest to nasza zabaweczka, nasza maskotka firmowa. Odwiedzamy nim wszelkie zloty tutaj na, na Dolnym Śląsku i nie tylko, bo na pewno pojawimy się w Kowarach, na pewno pojawimy się w Głuchołazach. Na pewno odwiedzimy jeszcze, odwiedzimy, weźmiemy udział w rajdzie Koguta, to już będzie kolejna edycja dla nas, to już będzie trzecia edycja dla tego autobusu. Byliśmy nim w Zakopanem, byliśmy nim w Giżycku w ubiegłym roku i autobus tak naprawdę bez, bezawaryjnie objeździł to wszystko, także daje radę.
No i to za to też będę trzymał kciuki, żeby to było jak najdłużej. Jeżeli ktoś chciałby skorzystać, nie wiem, no wynająć i czy jest taka możliwość, jak to wygląda, jeżeli chodzi o taką, no jest sobie widz, który teraz ten film ogląda, no i stwierdził, że sobie na przykład chce zrobić, nie wiem, wesele, gdzie taki autobus zawozi gości weselnych. Czy, czy też macie taką możliwość?
Tak, jak najbardziej posiadamy licencję transportową, jesteśmy w pełni, działa- w pełni legalnie działającym przewoźnikiem, ten autobus także można od nas wynająć. Zapraszamy na naszą stronę internetową, tam jest, jest wszystko opisane, jak się z nami skontaktować. I to tyle.
Tutaj znajdziecie link, jak tam jest, jeżeli ktoś będzie zainteresowany, śmiało wchodźcie, wspierajcie, bo no wiadomo, generalnie utrzymanie takiego pojazdu swoje kosztuje, a każda taka chwila, gdzie ktoś może się skorzystać z tego pojazdu, przejechać się, no to wspiera działalność, no i też pozwala Wam w jakiś sposób upamiętnić konkretne wydarzenie. Słuchaj Adamie, dziękuję Ci bardzo, że znalazłeś chwilę, że mogliśmy tutaj opowiedzieć widzom. Powiedz, czy coś jeszcze chciałbyś na koniec dodać od siebie odnośnie tego tutaj y, historii tego, tego pojazdu?
Coś od siebie? Wszelkie te... Chciałbym podziękować pracownikom, byłym pracownikom P K S-u Legnica, oddziału w Jaworze, za, za te wszystkie gadżety, które to mamy, to wszystko jest od chłopaków. Dzięki ich uprzejmości tak naprawdę mam komplety tablic, komplety jakichś proporczyków, trochę części, zdjęć, starą bileterkę, wszelkie, wszelkie, wszelkie gadżety, które widzieliście i można zobaczyć je też na zlotach.
Tak, teraz tutaj na ekranie będziemy mieć też przebitki z tego, co tutaj się udało pozbierać, bo naprawdę tych gadżetów jest cała masa, wiele z nich ma naprawdę mega klimat i tak więc jeżeli ktoś z Was się tym interesuje, może film przystopować, zobaczyć, co tutaj konkretnego jest, a jeżeli ktoś chciałby to zobaczyć w rzeczywistości, no to może śledzić Wasz profil na Facebooku, do, do czego też oczywiście zachęcam. No i dziękuję Ci jeszcze raz, Adamie, że znalazłeś chwilę, że mogliśmy ten autobus Wam przedstawić i życzę wszystkiego dobrego, szerokości, żeby jak najdłużej służył, a jak najmniej oleju z niego ciekło.
Dzięki wielkie i do zobaczenia.
Dzięki, cześć.
I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Podziękowania dla chłopaków za udostępnienie pojazdów do nagrań. Namiary do ich firmy znajdziecie w opisie. Serdecznie polecam i zapraszam do obejrzenia pozostałych filmów na moim kanale. Cześć!